Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym newsem, albowiem w Halo tu Polsat dzisiaj od rana, przyznaję się, oglądałam, był taki nastrój, że przedstawił dzisiaj pierwszą uczestniczkę jesiennej edycji Twoja twarz brzmi znajomo. Z racji tego, że jest to program, który mi towarzyszy od wielu lat i bardzo go lubię, nawet byłam kiedyś na nagraniu, pochwalę się, no to byłam bardzo ciekawa i w ogóle ta jakby jeden sezon przerwy był dla mnie zdziwieniem, bo to jest mega hit i zawsze zgarnia naprawdę dużo fanów i dużo ludzi przed telewizorami. W każdym bądź razie Polsat ogłosił, że tą uczestniczką będzie Edyta Herbuś, która była też właśnie wymieniana w mediach, jako były takie spekulacje, że ona właśnie będzie tą uczestniczką i dzisiaj jest to już oficjalnie potwierdzone. Edyta Herbuś wystąpi w Twojej twarzy. Edyta Herbuś, jeśli jeszcze ktoś jej nie zna, jest tancerką, prezenterką telewizyjną i aktorką. Jeśli chodzi o Polsat, to można ją moim zdaniem, albo może nie o Polsat, no bo z Polsatem jest związany Taniec z Gwiazdami, a ona występowała w dwóch edycjach, raz z Kubą Wesołowskim i raz z jednym z braci Mroczek. Nie pamiętam, czy to była edycja, w której jeszcze był ten program w TVN, czy w Polsacie. W każdym bądź razie była już w programie rozrywkowym jako tancerka. Także jestem ciekawa, jak poradzi sobie tutaj, bo Twoja twarz brzmi znajomo będzie naprawdę trudnym wyzwaniem, ale myślę, że na pewno w takich tanecznych hitach sobie poradzi. Co nie dośpiewa, to dotańczy. Także myślę, że to jest bardzo ciekawy wybór i troszkę też strzał w dziesiątkę stacji Polsat, bo Edyta Herbuś może być mocnym punktem tej jesiennej edycji, na którą ja czekam. Mam nadzieję, że Wy też czekacie. Trzymam kciuki, czekamy na kolejne ogłoszenia i oczywiście będę Was informować na bieżąco. Buziak, do następnego!